Siemanko. No to już jest jedna z ostatnich części, jeśli chodzi o ten samochód, tych, tych moich odcineczków. Dobrnąłem do etapu, w którym tak jak każdy lakiernik mija po prostu depresja, wychodzi słoneczko i zaczyna się fajny dzień, tak? Czyli mamy wszystko w podkładzie, niektóre rzeczy mamy pomalowane, tak jak na przykład tutaj środek mamy pomalowany na, na matowo, już jest skończony, tak, tak samo jak komora bagażnika, no i komora silnika jest zrobiona na, na świecąco, tak? Oczywiście z tej komory tak naprawdę dużo widzieć nie będzie człowiek, ale, ale no jest pomalowana na, na świecąco. Myślę, że to będzie fajny efekt, potem się to jeszcze zabezpieczy, tak? Oczywiście tu po malowaniu w te, w te wszystkie dziury, w te wszystkie, że tak powiem, rzeczy będzie w, wetknięty wosk w każdą możliwą dziurę. No i słuchajcie, no w, w trakcie wrzucania tych różnych zdjęć z różnych prac spotkałem się z różnymi komentarzami. Postaram się dzisiaj tak wkrótce, pokrótce jakby na kilku udzielić odpowiedzi i wyjaśnić. No ktoś mi tam może nie tyle zarzucił, bo ja to nie biorę do serca tego takich rzeczy, że błotniki w gumie nie są oryginalnie całe tak jak ja zrobiłem, tak? Czyli w tej masie natryskowej. No może i nie są, no może i nie są, może to nie jest sto procent oryginał, ale no z racji tego, że poprawiamy samochód po trzydziestoletniej jeździe na drodze, no zabezpieczamy od spodu miejsca, gdzie, gdzie może się coś dziać, tak? Żeby potem już nie wracało. No, po co nie zabezpieczyć, jak można to zrobić, bo później już prawdopodobnie te błotniki długo, długo nie zjadą z tego samochodu. Broń Boże, tfu, tfu, żeby nie było jakiejś kolizji, więc pewne rzeczy będą jak w oryginale, na przykład te błotniki przednie będą lakierowane razem z karoserią, dlatego że tutaj mamy między błotnikiem a karoserią połączenie gumką. Będziemy je starać się odtworzyć, więc jakby będzie to malowane na karoserii. Jeśli chodzi o to, dlaczego ja te filmiki robię i co ja Wam chcę w tych filmikach pokazać, no to słuchajcie, no chcę Wam pokazać z racji tego, że dosyć często te zdjęcia wrzucam, a właściwie wrzucam je w momencie, kiedy coś wykonam. Chcę Wam pokazać, jaki ogrom pracy czeka każdego, który się chce podjąć takiej naprawy i który mówi o profesjonalnej naprawie, tak? Bo jeśli ktoś śledzi mój kanał, wie, jakie mam podejście do tego fachu, wie, jaki mam stosunek do y, mazania za pięć złotych. Y, oczywiście ja też takie rzeczy budżetowe czasami się zdarza, że robię, no bo to trzeba, wiecie, no trzeba się dostosować do rynku, nie każdy ma na renowację samochodów zgodnie ze sztuką, tak? Ten samochód jest jakby takim samochodem wzorcowym. Oczywiście wiecie, ja przez ten cały czas jakby wrzucania tych filmików spotkałem się z komentarzami, w, którym, w których słyszałem, że przecież to normalne, tak, przecież tak powinno się robić. No tak, no tak, tak, tak powinno się robić i chciałbym tak, żeby tak było zawsze robione. Aczkolwiek co jakiś czas na forum trafiają się kwiatki, gdzie ludzie zostawiają naprawdę duże pieniądze w renowację i potem tylko nic, tylko płakać, gdzie pianka montażowa wylewa się gdzieś z profili, gdzie to jest wszystko zapsikane razem z wszystkim, co było, łącznie z narzędziami blacharskimi, gdzie tam ktoś może zostawił albo jakieś klucze. Więc ja bym chciał tak, żeby każdy samochód był tak wykonany.
A co do komentarzy w stylu, a czemu to żeś tam zrobił tak, a nie inaczej, no słuchajcie, no ja zawsze <laughs> powtarzam, bierzcie ciuchy robocze, buty, ja wam materiał zapewnię i pokażcie mi, jak to się robi, tak? Lakiernictwo to jest taki fach, że możemy zrobić pewne rzeczy na milion różnych sposobów, niekoniecznie drugi lakiernik musi zrobić tak samo, tak? To nie jest przykręcenie alternatora, że zawsze mamy trzy śruby w miejscu fabrycznym, gdzie, gdzie są te trzy śruby, a czasami no, każdy robi inaczej, no, powiem tak, nawet dobrze zrobione przez innego lakiernika może być ocenione, że jest źle zrobione, zedrze i zrobi od nowa. Także słuchajcie, to jest typowo taki artystyczny fach, możemy się czepiać, no. Ja ostatnio wrzuciłem, jak sobie poradziłem z tą zygą. Ktoś mi tam zarzucił, że taka wtopa, znaczy nie, to, to akurat kolega, który coś mówi o wtopie, to sobie żartował, ale drugi mówi, że chujowo, bo tutaj linia na drzwiach powinna być ostra, jest nieostra. Nie chodziło mi o zygę, kolego, którą jeszcze będę ostrzył i obrabiał to na kostce, tylko o ten łuczek. Ten łuczek tu zostawia cień pewny, tak? To, do tego mi służyła suwmiarka i chciałem, żeby tu tak było tak samo, wiecie. Jak mawia klasyk, dobrze, że teraz niż po lakierze, tak? Więc to są takie małe niespodzianki, które mogą nas czekać przy odbudowie samochodu i po prostu trzeba je na nie reagować, tak? No mógłbym to zostawić, ale ponieważ to zauważyłem, no to chyba lepiej teraz to poprawić niż później, tak? Więc uważam te takie jałowe dyskusje za zbędne. Jeśli chodzi o samochód, to jeszcze raz, czemu to robię? Po części, żeby pokazać jakby swoje możliwości, bo chcę dalej jakby się rozwijać w tej branży odbudowy samochodów, a po drugie też pokazać paru osobom, których spotkałem gdzieś tam, wiecie, na swojej drodze, że, bo to często się też spotykałem z argumentem, słuchaj, ty nie potrafisz, ty nie potrafisz, ty nie umiesz. No, argument, ja wiedziałem, że on jest śmieszny, no bo z, z pewnymi budżetami się do niczego nie podchodzi, o co, co, co zaraz wyjaśnię. No ale ciężko mi było wytłumaczyć, bo wiecie, my lakiernicy robimy na tyle, na ile ma klient, tak? Jeśli klient ma mało, wykorzystujemy swoje umiejętności, żeby zrobić coś jak najlepiej, w jak najmniejszych pieniądzach, a niecni ludzie to wykorzystują i próbują nam wmówić, że czegoś nie potrafimy, bo, bo nie umiemy, tak? Bo, bo, bo chuj, że tak się brzydko wyrażę, z nas nie lakiernicy. Nie, ale no, kwestia jest taka, że no tutaj były możliwości, tutaj klient zapłaci normalne pieniądze za to. Do tego sprzyjające są warunki, dlatego że warsztat jeszcze zna, te, też jest nastawiony na taką robotę i y, ja też jestem nastawiony, po części z przeszłości, tak jak Wam wytłumaczyłem, a po drugie y, fajnie robić fajną robotę. No i te trzy rzeczy się zgrały i, i tak mniej więcej to wygląda. Także mówię, podsumowując, każdy może dojść do tego celu tak jak chce, każdy lakiernik robi inaczej, grunt, żeby nie robić lipy ludziom za ciężkie pieniądze i potem, żeby nas wrzucali na grupy i jechali po nas jak po łysej kobyle. Oczywiście nie liczymy w to robót za pięć złotych, gdzie ktoś nam daje przykładowo parę tysięcy takiego gruza i chce, żeby z tego były cuda, bo takich po prostu to, to należy spuścić razem z wodą i, i tak to mniej więcej, jeśli chodzi o mnie, by wyglądało, tak? A jeśli chodzi o ten samochód, co dalej? Ręka mnie boli, bo ja wiecie, tutaj na takim sprzęcie widzieliście, <laughs> wrzuciłem zdjęcie. Słuchajcie, jeśli chodzi o mnie, no to teraz jeszcze chłopaki tutaj spasują przód. Drzwi oczywiście będą robione na, na, na luzie, no bo to już nie domaluję tam jak trzeba i, i to będzie się otwierało, mogę dotknąć i tak dalej, i tak dalej. Więc drzwi sobie po pasowaniu zjadą, zrobię sobie jeszcze gumki od spodu. No, obmatować wszystko trzeba, tak, poprawić co tam zauważę. No i zaczyna się proces lakierowania. No jest to, mówię, najfajniejszy proces, jaki może nas czekać. A jeśli chodzi o czas poświęcony temu samochodowi, no ja powiem Wam tak, liczyłem sobie z grubsza, jeśli chodzi o roboczo godziny, ja sobie tu koło niego połażę. No nie wiem, co Wam pokazać, wszystko matowe, tutaj się świeci, wiecie, no ale sobie połazimy. Jeśli chodzi o robocze godziny przy tym samochodzie, to można śmiało policzyć, zacząłem go dziewiątego lutego, mamy dziewiątego kwietnia niemalże, tak, nie wiem kiedy to wrzucę na internet, więc jest to, są dwa miesiące bitej roboty, tak, z grubsza nawet licząc po osiem godzin, osiem dziewięć godzin dziennie, to mamy około czterystu roboczo godzin. A oczywiście tam parę dni można odjąć, dlatego że a to wiecie, a to miałem jakieś sprawy urzędowe, więc mnie nie było, a to y, robiłem może coś innego. Ale to jest naprawdę raptem parę dni, nie wiem czy w pięciu dniach to będzie maks, jeśli chodzi o oderwanie się od tego auta. A ponieważ jeszcze czeka mnie matowanie i malowanie, to spokojnie jakby te czterysta roboczo godzin przekroczę w najbliższym czasie. Czyli to jest mniej więcej tyle. I teraz takie moje słowo do wszystkich renowatorów albo cwaniaków, których spotkałem na swojej drodze, którzy twierdzą, że za piętnaście tysięcy da się zrobić samochód i wszelkie inne jakby kwoty są wymyślone po to, żeby kogośkolwiek oszukać, to powiem Wam tak, że w skrócie wziąłem kalkulator do łapy i piętnaście tysięcy złotych, gdybym miał te same godziny robocze przeznaczyć na ten samochód, to wyszłoby mi o między trzydzieści pięć a trzydzieści siedem złotych za godzinę. Oczywiście jeszcze nie liczę tego malowania i polerowania, gdzie nie miałbym już na materiał, opłaty, rachunki i tak dalej, i tak dalej. I mówię, po części jest ta seria po to, żeby każdemu pokazać, ile pracy to zajmuje, żeby zrobić samochód zgodnie ze sztuką i z dbałością o wszystkie szczegóły. A, a ja, ja wiecie, różną przeszłość miałem i spotykałem na swojej drodze ludzi, którzy takie kwoty oferowali i potem wielkie zdziwienie, że tu coś nie pasuje, tu coś nie gra. No nie ma prawa grać, bo nikt wam za darmo samochodów robić nie będzie. Żeby zrobić, potrzebny jest czas. Zobaczcie.
To jest pięćset godzin, jakbym jeszcze tak się z nim cackał bardziej, pięćset godzin z mojego życia poświęcone na wasz samochód. Także tym optymistycznym akcentem, tym morałem z tego wszystkiego, że tak powiem, kończę ten odcinek. Później jeszcze będę wrzucał, a wszystkich zainteresowanych, jak wyglądał ten proces cały naprawy, zapraszam na swoją stronę Lakiernik Wyklęty bądź na YouTube'a Lakiernik Artur i na strefę rekinów. Tam macie jakieś codzienne relacje, jak polubicie stronę, będziecie widzieli i u mnie, i u nich postępy po prostu z pracy, bo potem jeszcze składanie. Także słuchajcie, tyle na razie, jeśli chodzi o to. Samochód mam w podkładzie, niektóre rzeczy już polakierowane. Działamy, na razie.